Był, będzie, jest!
Górnik G K S! Górnicy do boju!
Liczy się tylko zwycięstwo! Wiemy, że dacie radę.
Jeden za wszystkich! Wszyscy za jednego! Kto wygra mecz?
Jesteśmy z wami! Do boju, Leo! Wierzymy w was! Spiona styl Dola! Powodzenia! Walcz, Górnik, walcz! Całym sercem z wami.
Powodzenia w barażach! Jesteśmy z wami!
Całym sercem jesteśmy z wami. Liczy się tylko zwycięstwo.
Chłopaki, dacie radę.
Do boju, Górnik.
Wierzymy w was. Powodzenia. Jesteście najlepsi.
Jesteśmy zwycięzcami.
Jesteśmy dwunastym zawodnikiem.
Wierzymy w was! Trzymamy kciuki! Wygrajcie to! Górnicy do boju! Powodzenia w barażach!
Panowie, cała Akademia trzyma za was kciuki. Powodzenia!
Kto wygra mecz?
Górnik! Powodzenia!